Witam Was serdecznie, bracia i siostry. E, to świadectwo mówię dlatego, że dostałem nakaz od Pana Boga, żeby się tym podzielić ku Jego chwale, dlatego to robię. E, jak wiecie, ostatnio byłem w szpitalu. Może powiem tak pokrótce, nie wdając się w szczegóły, jak to się stało. E, miałem problem ze spaniem i w pierwszej kolejności udałem się do laryngologa. Tam dostałem skierowanie do pani, która zajmuje się generalnie sprawami związanymi z oddychaniem. I zrobiłem sobie taki test. Powiedziała, żebym sobie zrobił test na bezdech senny. I pomyślałem sobie, dobra, już zrobię, jak już tam jestem. No i co wyszło? Wyszło, że mam, że, że jestem ciężkim przypadkiem, jeżeli chodzi o bezdech senny. I co było niepokojące, to było to, że coś tam nie tak wyszło również, znaczy miałem spłycony oddech, moje ciało było niedotlenione, także to rzutowało na wszystkie pozostałe organy i był też problem z pracą serca i dlatego właśnie um, pani doktor powiedziała, żebym, żebym zrobił sobie szereg badań, jeżeli chodzi o serce. I tutaj zaczyna się taki niezwykły czas, bo nie będę mówił o szczegółach, ale w ciągu dwóch dni od kiedy właśnie byłem u pani doktor, to dostałem od niej telefon, że jest miejsce w szpitalu. Jeżeli chcę, no to mogę tam jechać. Pojechałem do tego szpitala. Cały proces zajmował dwa dni. Wiem, że w tym szpitalu chyba czeka się mniej więcej dziewięć miesięcy na przyjęcie. I tam był naprawdę wspaniały personel. Bardzo, bardzo fajni lekarze, pielęgniarki. Powiem wam, że nawet zacząłem się zastanawiać, że chyba coś tutaj jest nie tak, bo, bo <laughs> nigdy nie znałem personelu z tej strony. I, i tak właśnie dni mijały, miałem robione kolejne badania. Dziękuję, dziękuję za modlitwy braciom i siostrom, ponieważ no, modlitwa ma moc naprawdę i przekonałem się o tym, kiedy byłem tak troszeczkę zaniepokojony takim badaniem, jak sprawdzali serce pod względem jakichś tam zmian anatomicznych i to badanie wyszło bardzo dobrze, więc to było dzień po modlitwach. Więc y, dziękuję jeszcze raz. I y, co chciałem powiedzieć, kiedy już tam kilka dni byłem w tym szpitalu i byłem podłączony do aparatury, y, która badała tętno, badała jakieś tam jeszcze inne rzeczy, tak troszeczkę wyglądałem jak pół robot może. <laughs> I, i dzień przed, przed ostatecznymi wynikami powiem wam, że troszeczkę się już tak zaczynałem niepokoić, bo, bo pan profesor, który właśnie tam nadzorował stan mojego zdrowia, powiedział, że jeżeli te wyniki się nie poprawią, to być może nawet trzeba będzie wszczepić rozrusznik serca. No i tak sobie pomyślałem, no chyba jest rzeczywiście jakaś poważna sprawa, jeżeli tak mówi. No i byłem taki zaniepokojony dzień przed. Do tego momentu było wszystko okej, no ale chodziłem już tam kilka dni z tą aparaturą i sobie tak myślałem, nie no, jeżeli będzie niedobrze, no to zostaję tutaj jeszcze kilka dni i pewnie czekam na jakąś operację. I kiedy tak właśnie siedziałem sobie na łóżku, jakiś tam film oglądałem z nudów, to wyskoczyło mi, słuchajcie, powiadomienie, nie S M S od kogoś, tylko powiadomienie takie, jak czasami się dostaje wiadomości, na przykład, nie wiem, jakieś wydarzenia czy coś takiego. I zaciekawiło mnie to, że to był werset z Biblii. I teraz wam przeczytam ten werset. To jest z Księgi Wyjścia. I to jest taki krótki bardzo werset, ja go przeczytam dokładnie tak, jak go dostałem. Będziecie oddawać cześć Panu, waszemu Bogu, gdyż pobłogosławi twój chleb i twoją wodę. Oddalę od ciebie wszelką chorobę. I to było niesamowite. Jak ja to usłyszałem, to już byłem pewny, że będzie wszystko w porządku. Także dziękuję bardzo.